Masz wiadomość? Idzie do Ciebie radość, spełnienie jakichś marzeń, optymizm, dużo, dużo szczęścia, coś, co przywróci Ci po prostu optymizm. Osiągniesz tutaj jakiś sukces, jakieś szczęście do Ciebie przyjdzie, powrót energii, uzdrowienie. Po czasie, gdzie ktoś bardzo Cię skrzywdził, gdzie ktoś mógł Cię zranić, ktoś mógł Cię do czegoś wykorzystać, zmanipulować, wygrać po prostu kosztem Ciebie, kosztem Twoich emocji, ale przyjdzie tutaj dobry czas. Nie daj się złamać, nie daj się wciągać w jakieś konflikty, w jakieś manipulacje osób, którym tak naprawdę na Tobie nie zależy. Ktoś, kto dosłownie wbije Ci nóż w plecy. Ktoś, komu nie zależy na Twoim dobru. Ktoś, kto bardzo niesprawiedliwie Cię potraktował. Dokładnie. I wyszło to na jaw. A jeżeli jeszcze o tym nie wiedziałeś, to się o tym dowiesz. Wszystko wyjdzie na jaw. I odetnij tych ludzi, tego człowieka, który Cię skrzywdził, natychmiast. Dlatego, że Ty potrzebujesz przebicia iluzji, odcięcia złych energii i złych osób, które tak naprawdę podcinają Ci skrzydła i Cię krzywdzą. Ty potrzebujesz prawdy i przyjdzie tutaj ten przełom do Ciebie. Dokładnie. Przede wszystkim nie wchodź w konflikty. Ty potrzebujesz dojrzale podejść do tego, dlatego że w Twojej energii jest ktoś, kto jest Tobą zainteresowany. Ktoś może chcieć z Tobą flirtować, ktoś może Ci dawać znaki, jakieś miłosne propozycje, zaproszenie na randkę, ktoś Cię może po prostu obdarzyć jakimś uczuciem. Czymś, co naprawdę ruszy Twoim serduchem. Potrzebujesz tutaj przede wszystkim cierpliwości. Na spokojnie. Przyjdzie czas na wyniki. Zainwestuj całego siebie, całą siebie w coś, co naprawdę przynosi Ci radość, coś, co sprawia, że się uśmiechasz, że masz ochotę działać. Nie tam, gdzie zabierana jest Twoja energia. Nie marnuj czasu. Przeanalizuj tak naprawdę towarzystwo, ludzi, to, co do Ciebie przychodzi. Dokładnie. Bo Ty potrzebujesz skupić się na tym, co przynosi, przynosi do Ciebie świat. Otwierają się jakieś Twoje nowe drzwi. Zakańczasz stary, stary cykl, odcinając te toksyczne osoby. Idzie do Ciebie ktoś, kto może być z zagranicy, ktoś, kogo poznasz online, ktoś, kto naprawdę da Ci do zrozumienia, że jest Tobą zainteresowany. Możesz podróżować do tego człowieka, albo ten człowiek będzie podróżował.